Poduszki i materace marki Livasia z wypełnieniem z naturalnego kapoku to idealny sposób na odprężenie w zgodzie z naturą. Nasze poduszki tajskie XXL mają wyższe oparcie, świetnie sprawdzą się więc w przypadku nieco wyższych użytkowników. Podczas odpoczynku w ogrodzie, jak i przy oglądaniu telewizji w salonie. Poduszki kapokowe to naturalne, uniwersalne produkty, które spodobają się również minimalistom. Kapokowe wypełnienie nie odkształca się i jest szczególnie pomocne w przypadku bólu pleców oraz podczas relaksu. Kapok to naturalny surowiec pozyskiwany z drzewa kapokowego. Nasze ręcznie wytwarzane materace są wypełnione w 100% puchem tej rośliny. Wypróbuj włókno kapokowe i ciesz się naturalnym komfortem. Livasia. Kapok zapewniający naturalny relaks.